Witam Was, dzisiaj pokażę, o co w ogóle chodzi, jak działa i jak zainstalować Nvidia GeForce Now, czyli coś, co okazało się naprawdę fajną usługą. Zresztą nic dziwnego, skoro robi to, co powinna. Dzięki niej możemy zagrać nawet w całkiem wymagające gry na praktycznie każdym urządzeniu, które będzie potrafić płynnie zdekodować film. I prócz tego potrzebny jest oczywiście szybki i stabilny internet, najlepiej jeszcze z niskim pingiem, który jest niestety problemem u wielu ludzi, w tym również u mnie, gdzie muszę używać internetu L T E. Jednak gdy chodzi on w miarę stabilnie i ma powiedzmy no sto dziesięć megabitów, to i tak gra może być przyjemniejsza niż prosto na słabym sprzęcie. To teraz pora zacząć właściwą część odcinka. Jak w ogóle tego używać? Jak to w ogóle pobrać? Więc wchodzimy na stronę Nvidia GeForce Now. Po prostu najlepszym sposobem będzie wpisanie w wyszukiwarkę i znalezienie tej strony. Mamy coś takiego. Widzimy, usługa ta jest darmowa, ale możemy też kupić sobie abonament dwadzieścia pięć złotych za miesiąc i wtedy mamy bardziej priorytetowy dostęp, czyli mniej czekamy, dłuższą mamy sesję, mamy do sześciu godzin, a tak to mamy sesję do jednej godziny, czyli po prostu po godzinie nas rozłączy i będziemy musieli się jeszcze raz połączyć i uruchomić grę. Oprócz tego na pakiecie płatnym mamy jeszcze R T X, ale jak widzimy, to nie są aż takie straszne ograniczenia i gorszym ograniczeniem jest na przykład dziesięć klatek na sekundę na najniższych ustawieniach. A więc naciskamy przycisk dołącz za darmo. Uruchomi nam się strona logowania. Musimy sobie po prostu założyć konto Nvidia. Działa. No i tu już mamy akurat konto zalogowane, bo ja już jestem po prostu na tym Nvidia, ale jeśli nie ma, to po prostu pojawi się formularz i trzeba sobie konto zwyczajnie założyć. Można również sobie powiązać z kontem Google'a na przykład, jak ja to zrobiłem. No i tutaj w tym wsparciu musimy nacisnąć pobierz aplikację. Naciskamy teraz przycisk pobierz pod nazwą platformy, na której jesteśmy. W tym przypadku będzie to Windows P C. I potem jak pobierzemy, to pokażę za chwilę, jak to się instaluje specjalnie na takim laptopie, który tak raczej się średnio nadaje do grania. To jest oto taki Lenovo, nawet z tej naklejki możecie sobie odczytać, jaki to jest model. Gdy o nim pomyślę, to aż wspomnienia wracają. dwa tysiące piętnasty rok.
Ale jaka jest jego dzisiejsza wydajność, zwłaszcza w grach, to przecież bez problemu można się już domyślić. Mamy pobrany już plik i teraz go uruchamiamy. Czekamy, aż instalator zainstaluje nam. Teraz po uruchomieniu programu musimy oczywiście zaakceptować warunki użytkowania. Oraz też dobrze by było wejść do ustawień i sprawdzić ustawienia jakości. W przypadku internetu L T E musimy niestety je zmienić na sporo niższe. Maksymalną szybkość transmisji ustawmy na około ośmiu, siedmiu, jakoś tak. Rozdzielczość oczywiście na zwykłe H D, a częstotliwość wyświetlania klatek zostawmy na tych sześćdziesięciu F P S-ach. Teraz musimy zalogować się na swoje konto Nvidia. Po udanym zalogowaniu się możemy w pasku poszukiwania wyszukać, czy nasza gra jest dostępna oraz ją dodać. Ja już akurat jedną z nich sobie dodałem. Najeżdżamy na kafelek i naciskamy zagraj. Przy pierwszym uruchomieniu rozpocznie się proces analizowania sieci. Gdy nasz internet nie spełnia zalecanych wymagań, może pojawić się takowy komunikat. Wciskamy kontynuuj. Trwa łączenie z serwerem Nvidia. W wersji darmowej musimy przeczekać kolejkę. Na szczęście zazwyczaj nie trwa to długo. Gdy po raz pierwszy uruchamiamy daną grę, chwilę po podłączeniu się do pulpitu zdalnego pojawi się nam okienko z logowaniem do danej platformy, na której grę kupiliśmy. Logujemy się w taki sam sposób, jak normalnie na naszym komputerze. Po udanym logowaniu gra będzie się uruchamiać w taki sam sposób, jak na komputerze. Tutaj możemy sobie włączyć nawet jakieś nagrywanie najciekawszych punktów w grze, ale teraz zajmijmy się podstawowymi rzeczami, takimi jak na przykład ustawienia graficzne gry, które warto odwiedzić. Mamy tutaj jakieś nietypowe włączone, są to pewnie jakieś takie typowo streamerskie, co gracze najczęściej używają. Jednak spróbuję sobie je przestawić na takie mniej więcej jak ja używam na swoim komputerze.
Teraz możemy już zacząć mecz. Gra działa całkiem płynnie i nawet na takim połączeniu jesteśmy w stanie na pewno dużo lepiej grać niż na takim słabym sprzęcie. Klatek mamy naprawdę sporo, chociaż to jest zwykłe H D, więc na Full H D byśmy mieli trochę mniej, byśmy musieli zrezygnować aż z tak dobrych ustawień. To i tak jest rewelacja, jak na coś, co jest za darmo. Tutaj coś na górze, ten kompas mamy zamazany, właśnie nie wiem czemu. Ktoś obeznany na Fortnite może powie, co to jest. Powiem tyle. Po prostu da się grać. Jeszcze jaki ping mamy? cztery, sześć, pięć. Pomyślicie, że przecież jest opóźnienie w obrazie. No jest, ale i tak daje to sporą przewagę i gra robi się dosłownie jakbyśmy grali na jakichś lekkich cheatach. Dla lepszej wygody oczywiście podłączymy mysz do laptopa. I tak to możemy sobie grać. Tak na zakończenie pokażę jeszcze kawałek gameplayu nagranego z gry uruchomionej na GeForce Now. Większość przycięć, które będą występować na nagraniu, nie występowały podczas gry. I najpewniej są spowodowane niezbyt szybkim procesorem.
Tak więc widać, że usługa prezentuje się bardzo dobrze. Bardzo ciekawa jest również przyszłość. Czy naprawdę nadal tak zupełnie za darmo będziemy mogli aż godzinę bez przerwy grać na całkiem wydajnym komputerze? Czy będą w stanie zapewnić tyle serwerów? Czy może usługa zrobi się bardziej komercyjna i dojdą ograniczenia? W postaci reklam na przykład, skrócenia czasu sesji, straszliwie długiego czasu oczekiwania, czy też ograniczenie liczby tytułów dostępnych za darmo. Nikt tego nie wie. I wygląda, że to by było na tyle. W takim razie do następnego odcinka. Cześć!